Przedmowa. Permakultura to interaktywny podręcznik i audiobook, która bada permakulturowe podejście do poprawy kultury przedsiębiorczości wśród młodych ludzi. Niniejszy podręcznik i audiobook zostały sfinansowane z programu Erasmus+ i są dostępne w czterech językach: angielskim, polskim, hiszpańskim i węgierskim. Proponowany spis treści podręcznika obejmuje szereg tematów, w tym kontekst programu Erasmus+ i rolę przedsiębiorczości, zmian klimatu i młodzieży w UE, a także strategię angażowania młodych ludzi w projekty odpowiedzialne ekologicznie. W książce omówiono również kompetencje i bariery napotykane przez młodych przedsiębiorców oraz przedstawiono zalecenia dotyczące książek, podcastów, filmów i innych źródeł przydatnych informacji, które motywują młodych ludzi i pomagają im rozwijać umiejętności i wiedzę potrzebne do odniesienia sukcesu jako przedsiębiorcy. Ponadto podręcznik bada zasady permakultury i sposoby ich zastosowania w różnych dziedzinach, w tym praktyczne procesy i techniki projektowania, ekonomię permakultury i zarządzanie projektami. Podręcznik porusza również ważne kwestie, takie jak integracja środowiskowa i społeczna, etyka w przedsiębiorczości oraz rola organizacji pozarządowych w promowaniu zasad permakultury. Ogólnie rzecz biorąc, permakultura jest cennym źródłem informacji dla młodych ludzi zainteresowanych pogłębieniem wiedzy na temat permakultury i tego, jak można ją wykorzystać do stworzenia bardziej zrównoważonego i sprawiedliwego świata.